Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować lemoniadę. Skórkę z całej cytryny ścieram do garneczka. Dodaję wodę, cukier, nastawiam na ogień i stale mieszam. Kiedy zacznie wrzeć, gotuję jeszcze pięć minut. Odstawiam i chłodzę do temperatury pokojowej. Z cytryn wyciskam sok. Usuwam pestki. Sok dodaję do mikstury z cukru i dokładnie mieszam. Przykrywam i odstawiam na dwie godziny do lodówki. Do szklanki wkładam kostki lodu, nalewam trochę cytrynowej mikstury i uzupełniam wodą gazowaną. Proporcje soku do wody to zawsze jeden do trzech.